Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny makijaż gadany. A to z tego względu, że powiedziałyście mi poprzednim razem, że lubicie, więc czemu nie? Na przełamanie, że tak powiem, <clears throat> rutyny zróbmy sobie makijaż gadany. I em, kochani, powiem Wam tak. Na pewno widzicie na mojej twarzy drugą głowę. Rośnie mi druga głowa, słuchajcie, dosłownie. Em, ponieważ miałam przerwę w stosowaniu mojego e, serum niacy, niacynamidowego, moja skóra w pewnych partiach zaczęła, a zwłaszcza po używaniu, po niefortunnym moim, złym stosowaniu kwasu hialuronowego, e, o którym Wam już wspomniałam wcześniej, skóra zaczęła mi się przesuszać w pewnych partiach, zwłaszcza tutaj właśnie w okolicach brody. Tutaj to już jest pod kontrolą, słuchajcie, wszystko już się, że tak powiem, nawilżyło, wyleczyło. Ale zaczęłam otrzymywać takich właśnie przyjaciół. Mimo że nałożyłam podkład i nałożyłam oczywiście tonę korektora i przypudrowałam, to on jest oczywiście w całej krasie, słuchajcie. Także jeżeli możecie pominąć ten, gdybym mogła go wyedytować i wiecie, wy, wymazać, to bym to zrobiła. Natomiast no, bądźmy realni, tak? Nikt nie ma idealnej cery przez cały czas. Także no, mam nadzieję, że nie będzie Was to jakoś specjalnie rozpraszało. Nie nałożyłam, właśnie przypomniało mi się, nie, nie nałożyłam różu, więc może teraz to zrobię. Czekajcie, tylko go znajdę. O, e, oczywiście moje trio z Lovely. To jest mój pędzelek. A, mój pędzelek z darmówki od L'Oreal. I delikatnie na policzki. Teraz to już się pewnie w ogóle uwidoczni to moje narośle. <laughs> um, dobra, myślę, że tyle wystarczy. Przejdźmy więc do makijażu. Chociaż jest to makijaż gadany, więc to jest tak jakby normalne, że ja tutaj więcej gadam niż się maluję. Tak zazwyczaj to wychodzi na moim kanale. I teraz tak, kochani, jak już widzicie, mam, wybaczcie, zerkam z boku, bo mam lusterko, mam całą bazę, czyli podkład, puder, korektor, nie w takiej kolejności oczywiście, wiecie, o co mi chodzi, kontur, bla, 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 wszystko, wszystko, brwi też, tak jak widzicie. Został nam, zostały nam oczy, czy został nam makijaż oczu i usta.
I teraz tak, dlaczego nie, dlaczego nałożyłam całą resztę, a zostawiłam oczy? Z tego względu, że jak ja robię cały taki makijaż od początku, to zazwyczaj się tak rozgadam, że potem nie mam czasu na oczy. Więc mam nadzieję, że dzisiaj aż tak dużo się nie rozgadam, chociaż już pewnie gadam przez dobrych pięć albo i dziesięć minut, znając moje, znając moje wygadanie. No ale mniejsza z tym, kochani. Więc nałożyłam całą resztę, z tego względu, że to mi zawsze zajmuje najwięcej czasu, jak robię to przed kamerą, bo za dużo gadam. A chciałam, żeby to, wiecie, w miarę sprawnie poszło, bo to jest taka dość nudna część makijażu. Poza tym chciałam też wypróbować z Wami tą bazę pod cienie, którą kupiłam sobie z Bootsa. I to jest N Y X H D Studio Photogenic Eyeshadow Base. Tak to się nazywa. Nie wiem, czy moja kamera się wyostrzy, bo to jest dziwna kamera. O, o, chyba złapało. Wow, teraz zanim ja wrócę do ostrości, to to pewnie trochę potrwa, a może i nie. E, także to i ten bardzo długi, słuchajcie, ołówek z Wet n Wild. Wszystko jest jeszcze zapakowane, w ogóle to nie wiem dlaczego mogłam to od razu sobie pootwierać, bo potem będę skubać przez dwie godziny. Nie lubię, jak mam pozostałości tych folii, ale na razie chyba to zostawimy. Dobra, otworzyłam tak. I mm, mm, taki jest, nie wiem, czy to będziecie w ogóle cokolwiek widzieli, bo jest bardzo, bardzo naturalny i o tym chodzi, chociaż teraz ja sobie w ogóle tu namazałam, tu gdzie miałam podkład na ręce, bo ja zawsze nakładam sobie podkład na rękę i dopiero wtedy przenoszę go na twarz, także to w ogóle chyba kiepsko. O, może o teraz, tutaj w innym miejscu, tu gdzie ja mam <laughs> jaśniejszą moją skórę. Także kredka jest bardzo naturalna, o to mi chodziło, bo właśnie czasami mam wrażenie, że jak nałożę białą kredkę, to jest ona taka zbyt rzucająca się w oczy. Jeśli wiecie, o co mi chodzi, taka a naturalna to i tak trochę rozjaśni to oko, a będzie mm, delikatniejsza, o, może w ten sposób. Także to sobie jest w miarę kremowa. Nie jest, nie jest naj, najbardziej kremowa. Ten pierwszy raz, jak ją pomazgałam, to taka mi się wydawała w ogóle strasznie twarda, a teraz jak już drugi raz, to już widzę, że zaczyna się o, tak jakby, wiecie, ocieplać troszeczkę i jest lepsza. Ale jest ona naprawdę mega długa, słuchajcie. I otwórzmy sobie to. Tutaj nie wiem, czy są w ogóle jakieś instrukcje, jakieś, jest jakaś instrukcja do tego, więc tutaj wiecie, może, kurde, no, ja nigdy nie mogę, nie mam jakichś specjalnie długich paznokci ostatnio, bo niestety, ale znowu mi się łamią, już, już były w takiej dość dobrej kondycji, a teraz zaczęły się znowu, słuchajcie, problemy, ale mniejsza z tym, nie ma co narzekać. No dalej.
Mm, dobra, otwarty. Zobaczmy. Wygląda jak korektor. Taki aplikatorek. Dosłownie wygląda jak korektor, słuchajcie. Może to i jest korektor. Widzicie? Tutaj, o tutaj. Staram się nie ruszać, żeby, bo ta kamera po prostu tak czuła, że jak tylko delikatnie się poruszę, to już, już traci ostrość. Nie wiem, jak tą ostrość mam ustawić, słuchajcie, nie mam pojęcia. Nie jest tutaj napisane, jak tego używać, czyli generalnie ma chyba tak jak po prostu nakładać na powiekę i tyle. Ok, to jedziemy. Nie wiem ile, słuchajcie, nie mam na powiekach, może tutaj troszeczkę się gdzieś tam dostało korektora, ale generalnie starałam się korektora nie nakładać, żeby właśnie przetestować tą bazę. Także no po prostu nałożę ją tak, jakbym nakładała korektor, czyli na całą powiekę. Generalnie kolor ma bardzo podobny, bo na przykład taką mam bazę, która właściwie nie robi za wiele, <laughs> ale no mam bazę z Essence i tamta, tamtą jak nałożę, to ona raz, że jest zastygającą bazą i bardzo szybko wysycha, także muszę ją, wiecie, tak rach, ciach, ciach rozsmarować. A dwa, że jest dużo jaśniejsza i zawsze mam takie białe oko wtedy, bo okej, no to mamy, rozsmarowałam. Rzęsa mi wypadła. Ups. No, no dobra. To jedziemy z cieniami, zobaczymy, jak to będzie. O tej, tej wiecie, z Revolution. Naprawdę warta, warta pieniędzy była ta paletka. Mm. Okej. Dzisiaj nie będę szalała, słuchajcie, bo muszę iść odebrać młodego do przedszkola, więc nie chcę mieć tutaj jakichś, wiecie, dziesięciu tysięcy różnych kolorów na oczach. Chociaż miałam ochotę na taki bardziej. Mhm. Ale pójdziemy w Cookie Dough, czyli to jest ten, wiecie, ten taki bardzo delikatny brązik, który zawsze nakładam w załamanie, żeby tak jakby zrobić sobie taką delikatną bazę. Nakładam puszystym, dużym pędzelkiem. Powiem tak, póki co nie widzę, żeby ta baza jakoś specjalnie, chociaż te cienie, no wiecie, że ja już Wam mówiłam, że te cienie siłą rzeczy są dość e, ładnie napigmentowane i w ogóle. Więc tutaj nie wiem, czy zobaczyłabym jakąś różnicę zasadniczą taką. No ale Ok. Um, teraz myślę sobie, tutaj jest taki, fu, zobaczcie, ja w włosach gdzieś. Mm. Ten cheesecake jest właściwie ładniejszy niż ten chocolate orange. Um, mm, Ok, zróbmy sobie tak. Zacznijmy od zewnętrznego kącika, bo e, z doświadczenia wiem, że najlepiej zacząć od zewnętrznego kącika, bo wtedy wiadomo, ile powieki tak jakby zostaje. Ja mam małą powiekę, także ja muszę tutaj na te rzeczy uważać. Ja nie wiem, zobaczę, czy tym pędzelkiem mi się uda. To jest ten z AliExpress, który kupiłam, bo powiem szczerze, że takich małych pędzelków to ja nie mam. Ciekawe, zamówiłam jakieś pędzelki z AliExpress, zobaczymy, jakie one będą wielkości. Czasami nie lubię tak zamawiać z internetu, bo naprawdę nie wiadomo co do czego, ani jakie to duże przyjdzie, ani w ogóle, wiecie. Zobaczymy, jak to się nałoży tym. Cheesecake to jest tutaj zaraz koło Cookie Dough. Ten taki ciemniejszy i spróbuję go tutaj tak wklepać troszkę, żeby przyciemnić. I rozcieram go tak troszeczkę na środek powieki. Tak samo z drugiej strony. Powiedzcie mi, jak wasze przygotowania do świąt? Wiem, że niektórzy z Was niestety ten okres przedświąteczny w tym roku mają niezbyt wesoły. I tutaj pozdrawiam Bogusię. Bogusiu, trzymaj się. Pamiętaj, jesteś bardzo silną kobietą i na pewno podejmiesz właściwą decyzję. Ja wiem, że to nie jest łatwe, ale życzę Tobie i oczywiście Twojemu synowi jak najwięcej zdrowia i trzymam za Was kciuki. Pamiętajcie. Ale generalnie no, mam nadzieję, że wiecie, że mój okres przedświąteczny też nie jest zbyt radosny w tym roku.
Ale mam nadzieję, słuchajcie, że ktoś tam, któraś z Was jednak, wiecie, ma powody do radości. Więc chciałabym wiedzieć, dajcie taki jakiś pozytywny akcent i dajcie mi znać, jakie miłe może wydarzenie miało miejsce w ostatnim czasie, w tym właśnie okresie przedświątecznym, czyli od początku grudnia, czy jakiś taki, wiecie, jakaś przyjemność Was spotkała. Nawet jeżeli to ma być jakiś taki gest, nie wiem, od sąsiada, czy od kogoś obcego może na ulicy, nie wiem, może ktoś no, zrobił coś, co Was rozśmieszyło, czy coś, co Wam po prostu poprawiło w jakikolwiek sposób humor. Podzielcie się z nami taką, wiecie, śmieszną czy przyjemną anegdotką, bo myślę, że sporej części z nas przydałoby się takie jakieś rozweselenie, poprawa nastroju. Także dajcie znać. Myślę, że tutaj na tym skończę, bo zaczynam dokładać i dokładać i dokładać. I teraz wezmę taki yy, drugi mam, a to jest taki troszeczkę mój już sprawdzony z EcoTools. Taki mały, okrągły, znaczy mały, on nie jest mały. Może wezmę trochę mniejszy właściwie z EcoTools, o taki bardziej płaski. I słuchajcie, po przyciemnię ten zewnętrzny kącik, tutaj tym bardzo, bardzo ciemnym takim brązem, który nazywa się Brownies. Nie wiem, nie używałam go wcześniej, więc nie mam pojęcia. Nie chcę, żeby to było zbyt ciemne, ale tak delikatnie tutaj, wiecie, żeby nadać oku lepszy kształt. I go tak delikatnie wyciągnę. No powiem Wam, że ten brąz jest z całą pewnością brązowy. Tutaj nie ma co do tego żadnych wątpliwości. Ale jest piękny, zobaczcie. Super. Dobra, i to samo po drugiej stronie. Mam nadzieję, że to samo, bo ja często jak robię makijaż, to potem jedno oko jest takie, wiecie, super fajne, a drugie jest takie, że pożal się Boże. Nie wiem w ogóle, jak to się stało, że tak mi się to pomalowało. Także trzymajcie kciuki. Trzymajcie kciuki. Eee... No i dajcie mi znać, kochani, bo tak się ostatnio zastanawiałam, a propos właśnie okresu świątecznego. Tak się zastanawiałam, kiedy Wy um, dekorujecie dom? Bo ja tutaj tak zauważyłam taką tendencję, że bardzo dużo właśnie domów już jest udekorowanych. Ja chociaż znalazłam na Facebooku ostatnio, właśnie ktoś wstawił na takiej grupie Zakręcone Mamy, chyba to się nazywa, ktoś wstawił takie, takie motto, że do, do, do tych właśnie wszystkich mam, które są nastawione na sprzątanie przedświąteczne, to kochane, uważajcie, bo idą święta, a nie sanepid. <laughs> Co jest bardzo fajne, wiecie? Powiem wam, że naprawdę uśmiałam się z tego. Um, I ja aż tak dokładna nie jestem. Ja nie, słuchaj, słuchajcie, nie leję litrów, wiecie, jakiegoś tam wybielacza czy czegoś takiego. Um, ani, no nie jestem aż, aż tak, słuchajcie, wezmę sobie taki bardziej puszysty pędzelek, e, czysty, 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 bez tutaj, ten jest wyprany, czyściusieńki, e, i po prostu tylko to delikatnie rozetrę, żeby nie było takich, wiecie, ostrych brzegów. No i dajcie mi znać, czy to Wy też jesteście właśnie takimi fanatyczkami sprzątania przedświątecznego, czy właśnie jesteście takie, że o, to nie święta, tylko sanepid, czy właśnie w drugą stronę, że to nie, to nie sanepid, a święta i robicie takie, no może bardziej dokładne sprzątanie, ale no nie jesteście takie, wiecie, rozkręcone tym sprzątaniem, że no po łokcie jesteście mokre i ubabrane w jakimś tam płynie odkażającym, czy jakimś tam wybielaczu i z wielką szczotką biegacie po, po mieszkaniu i szorujecie wszystko na błysk. Bo ja, co prawda u mnie w domu zawsze była tradycja sprzątania takiego dość dokładnego, ale nie z przesadą, nie z jakimś tam, wiecie, tak jak właśnie mówię, wybielaczem czy czymś takim. Ale było wszystko odkurzone, nawet na przykład moja babcia z dziadkiem zawsze, co roku przed świętami dawali mieszkaniu takie, no wiecie, z góry na dół. Czyli zaczynali od y, żyrandoli, bo wiecie, że no przez cały rok to tam raczej się nie sięga, prawda, do żyrandola, żeby tam coś, wiecie, powycierać <laughs> czy, czy posprzątać w takim, w takim znaczeniu. I jeszcze, uh, uh, <laughs> pędzelek mi właśnie, słuchajcie, tak przeleciał. E, jeszcze tego brownies, tak delikatniutko nałożę na dolną powiekę. I oni zaczynali tak, tak jak mówię, z góry właśnie od czyszczenia żyrandola, czy żyrandoli, czy lamp, które są generalnie wysoko pod sufitem, które normalnie, słuchajcie, zbierają tony kurzu. Ja do tej pory pamiętam właśnie takie sprzątania w domu świąteczne, gdzie jak się, wiecie, przesunęło palcem po właśnie żyrandolu, <clears throat> to dosłownie taka kupka kurzu była <laughs> na samym końcu, po prostu wow. I ja też mam taką tendencję właśnie, jak teraz sprzątam przed świętami, że staram się od góry, tutaj mam tylko jedną taką lampę pojedynczą, ale właśnie zawsze ją przetrę, tak żeby, żeby, żeby mi kurz po prostu na głowę potem nie spadał. I to tak, teraz mam ochotę nałożyć jakiś, wiecie co, tutaj jest taki fajny e, żółty cień. Wezmę może taki bardziej płaski, to jest z Jessup, e, to jest, jak on się nazywa? Detail Shader, tak się nazywa ten. E, I mam ochotę tutaj tą witaminę C nałożyć. Nie wiem, zobaczyć jak ona jest dość napigmentowana. I może tak po prostu bym sobie rozjaśniła troszeczkę, to może niekonwencjonalny dość pomysł. Um, ale czemu nie? Tak wiecie, takie przełamanie koloru, no bo wszystko jest takie brązowo, beżowo, jakieś tam takie, chociaż ten akurat, mm, ten cheesecake to jest taki brąz, ale z kolorkiem czerwonym, z zabarwieniem czerwonawym, więc to nie jest taki bezpłciowy kolor. Ale nie wiem, no po prostu tak sobie pomyślałam, że może by to fajnie wyglądało, co nie? Może i nie będzie. Nie wiem, co wy o tym, mm, kochane, pomyślicie, ale no, mnie się podoba. Tak jakoś po, polubiłam ostatnio dodawanie koloru do mojego makijażu, mm, bo co innego jest zrobić makijaż z pięciu, słuchajcie, takich, wiecie, dość intensywnych ko- kolorów, typu na przykład, nie wiem, zieleń, niebieski, róż, pomarańcz. Chociaż taki też już zrobiłam i on tylko czeka na edycję. Także dotrze do Was kiedyś. No myślę, że tyle wystarczy. Myślę, że ten, ten żółty to jest, zostawimy ten makijaż taki bardziej matowy. Nie będę tutaj nakładała żadnego, żadnej błyskotki, bo tak mi się podoba dzisiaj. Po prostu tak. O. Może jeszcze delikatnie wezmę tym pędzelkiem, który rozcierałam wcześniej te brzegi i jeszcze tutaj rozetrę bardziej. To jest czysty pędzelek, na nim nic nie ma, jakbyście się zastanawiali. O.
O. E, I teraz poza kamerą, bo widzę, że już naprawdę przekroczyłam czas e, znowu nagrywania e, i będzie to bardzo, bardzo długi film, więc poza kamerą mm, wykończę oczy i zaraz do Was wrócę, żeby się z Wami pożegnać. Także do zobaczenia za minutkę. I tak, kochani, prezentuje się skończony makijaż. <clears throat> Jak widzicie, wytuszowałam rzęsy. Chciałam Wam pokazać kredkę, której użyłam na linię rzęs. To jest The Big Gel Paint Pencil z Avon. I ja ją mam w kolorze Rich Copper. Ona jest przepiękna. To jest taki, tutaj mam ją na, nie wiem, czy się kamera wyostrzy, mam nadzieję, że się wyostrzyła. To jest taka bardzo chłodna, bardzo chłodna, to jest, to jest taki bardzo chłodny brąz, ale z dodatkiem tak jakby takiego złotawego połysku. Może to nie ma za bardzo sensu, ale w każdym razie kolor wydawało mi się, że będzie bardzo dobrze współgrał, zwłaszcza z moimi zewnętrznymi ciemnymi kącikami, także, także tak. Dzisiaj też wyjątkowo użyłam zalotki, pod, podkręciłam moje rzęsy, bo chciałam je spróbować wytuszować tak, jak Maxineczka tuszuje je na swoim kanale. Ja lubię oglądać Maxineczkę właśnie ze względu na bardzo profesjonalne porady, ale czasami mam wrażenie, że no nie wiem, niektóre rzeczy są na użytek em, filmów, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, nie do końca są może nieprawdziwe, ale no to nie do końca jest tak, jak ona czasami przedstawia. Wiecie, o co mi chodzi? W każdym razie, jeśli chodzi o rzęsy, ona zawsze rzęsy bardzo, ale to bardzo mocno podkręca zalotką i e, używa takich ruchów, ona jakby nie dojeżdża do samej linii rzęs, tylko po prostu bardziej skupia się na tuszowaniu końcówek rzęs. E, no i ja tak dzisiaj próbowałam, efekt jest taki sobie, przyznam szczerze. E, I może też użyłam złego tuszu, bo chcę, no chcę się go pozbyć. To jest ten e, pięć w jednym Lash Genius. Jak dla mnie, dla mnie, na moje rzęsy totalna porażka. Nie lubię go, nie lubię go. Niektórzy mi pisali, że spokojnie on po kilku tygodniach zgęstnieje, będzie lepszy. Słuchajcie, nie jest lepszy, nie jest lepszy, nie dla mnie. Ja już go mam teraz ile? No trzy miesiące prawie, bo kupiłam go we wrześniu, jak byłam w Polsce. Otworzyłam go po raz pierwszy, to chyba był drugi tydzień września, więc słuchajcie, no to mamy już dobre dwa i pół miesiąca, tak? Dobrze liczę? Bo mamy cały październik, cały listopad, połowę września, czyli dwa i pół. Teraz już jesteśmy praktycznie w połowie grudnia prawie, więc jakby nie było prawie trzy miesiące, a nadal ten tusz jest nie, jak dla mnie.
E, no, to tyle. E, na ustach mam kredeczkę z Avon też, e, tą Sculpted i już Wam kiedyś pokazywałam, to jest z Collection Liquid Lip Color. Świetna, naprawdę świetna, płynna pomadka. Ona jest w kolorze typów dwa. Może o tak, nie wiem, czy się będziecie w stanie zobaczyć. No, no, no pokażesz się? Hmm, chyba nie. O, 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 chyba jednak tak. Okej. Okay. No, powiem Wam szczerze, że ta, ta kamera, ten aparat to pff, no, zajawkę ma pięciominutową, ale zamiast pięciosekundową. No ale, kochani, tak to się prezentuje, tak to wygląda. Mam nadzieję, że było w miarę ciekawie. Podobają mi się te wewnętrzne kąciki żółte, muszę się Wam przyznać, bo jakoś dodają takiej lekkości i takiego delikatnego kolorku temu makijażowi. Co prawda nie mówię, że makijaż nie jest kolorowy, no bo jednak jest brąz, jednak tak jak mówię, ta, mm, ten cheesecake, kolor cheesecake jest takim właśnie wykończeniem lekko czerwonawym. Także to nie jest jakieś kompletnie, wiecie, nudne i, i beżowe tylko, ale ta żółć tak jakby wydobyła tą delikatną czerwień ze środka powieki, no i ładnie skomponowała się z całym makijażem oczu. Przynajmniej tak mnie się wydaje. Nie wiem, dajcie mi znać, kochani, co Wy o tym myślicie. Kończę to całe gadanie. Było mi niezwykle miło spędzić z Wami ten czas. Mam nadzieję, że Wam ze mną również. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa! Mua!